Siema, cześć, witajcie w końcu na tym kanale. To jest mianowicie poradnik do jak zrobić prostą animację w programie Garry's Mod. Jednak jeżeli w ogóle nie macie pojęcia, skąd ten program pobrać, jak ten program działa, to zapraszam Was do oglądania po prostu no, poradników, no typu nie wiem, co tutaj mamy. Nie wiem, bardzo polecam poradnik Bartixta, z tego się uczyłem. Jeżeli tylko nie chce takich długich poradników oglądać, to możesz sobie jakikolwiek krótszy poradnik obejrzeć, jest tu ich mnóstwo. Czy warto kupić, mamy jakiś poradnik, jak wykopać wiadomo, ten jakieś gówno pewnie jest. No tu mam tyle poradników. Kilku z nich na pewno się sprawdzi. Według mnie ten to zawsze się sprawdza, mimo to, że trwa długo. Typek pokazuje wszystkie bronie, jak wszystko działa. No i dobra, jak zrobić animację? Dzisiaj akurat mamy z tłem. I ogólnie tak. Pierwsze co to musimy sobie pobrać dodatek pod tytułem, znaczy zanim pobierzemy dodatek, musimy umieć jedną ważną rzecz, mianowicie jak zrobić screenshota, bo to jest jednak najważniejsze. Jak mamy klawiaturę, więc to jest takie niewyraźne, ale no cóż, jakoś tam się da rozczytać. Przytrzymujemy ten przycisk, to jest takie okienko od Windowsa i w prawym górnym rogu gdzieś tutaj jest przycisk P, R, T, S, C. No jeżeli klikniemy w ten przycisk, obydwa przyciski naraz, to nasz screenshot, to mianowicie nasza praca graficzna zostanie zapisana. Mianowicie tutaj mamy zapisano rzut ekranu, a jeżeli przytrzymamy mianowicie to właśnie okienko ten Windows i przytrzymamy PRTSC, to zrobi nam się rzut ekranu, który możemy sobie zobaczyć w zrzutach, w zakładce rzuty ekranu. No i tutaj mamy naszego screenshota. Kuwel! Dobra, sorki za to. I jeszcze dosłownie chcę wam sekundę, poczekajcie sekundę. Muszę jedną rzecz sprawdzić. No dobra, sorki. No jak mamy rzut ekranu, to kolejny ważny krok, mianowicie musimy pobrać sobie dodatek do Garry's Moda Easy Animation Tool, który umożliwi nam robić animację. No to klikamy, wpisujemy w wyszukiwarkę Easy Animation Tool Gmod i klikamy Steam Workshop Easy Animation Tool.
Choć to już mamy kliknięte, no to pobieramy to. A możemy jeszcze ewentualnie pobrać to. Albo możemy też się w ten sposób pobrać. Klikamy dodatki, klikamy otwórz warsztat Steam. Chwilkę. Mi aktualnie nie działa, ale jeżeli klikniemy ten otwórz warsztat Steam, to wtedy mianowicie po prostu tam wpisujemy. W poradniku Bartixa było pokazane, jak używać warsztatu Steam, więc no. Albo wy jak chcecie, to zrobię kolejną część, jak robić kolejne animacje, takie bardziej zaawansowane, już takie inne. To będzie prosta animacja. Pierwsze, co to potrzebne nam jest kamera. Ustawiam sobie kamerę. Sobie tutaj postawię, o. No i teraz mamy już kamerę. No. Po prostu musicie wiedzieć, jak ten program działa, no. Przede wszystkim, jakie on ma właściwości. No. Czekajcie, bo troszkę to jest krzywe takie. To sobie tutaj o taką kamerę postawię. No i dobra, no i robimy screenshot. Przytrzymujemy ten dwa przyciski razem. No i robi nam się screenshot. Zrobimy sobie teraz coś takiego, że nasz... Czekajcie, bo kurde... Gdzie ja jestem? Czekajcie chwilę. Okej. No i dobra. Jak mamy tego screenshota pierwszego, to robimy sobie, że otwieramy drzwi i bierzemy naszą postać. Dla mnie to będzie... Znaczy dla mnie to zazwyczaj jest przypadkowo ten murzyn. No i przytrzymujemy C i... Kurde, czekajcie, sobie wyłączę ten warsztat Steam. Teraz mi się załączył. No i klikamy, no to przytrzymujemy C i wtedy nam się pojawia takie coś. I jeżeli on jest podświetlony, to klikamy prawy przycisk myszy i klikamy Make Animated. Potem wchodzimy na sam dół, tam gdzie są te narzędzia, klikamy Easy Animation Tool i klikamy na niego prawy przycisk myszy. Cała ta kratka z tego hitbox, w który możemy wchodzić. Jak widzicie w tą rękę, ona nie ma żadnej kolizji. No i przytrzymujemy prawy, jeszcze klikamy prawy, no i tu mamy wszystkie animacje takie dostępne. No i zawsze, jeżeli chcemy mieć coś takiego, to potem klikamy Make Ragdoll. Po prostu te animacje, ten dodatek da nam gotowe pozy postaci, gotowe pozycje postaci, czyli nie musimy tworzyć własnych. Czy nie wiem, jeżeli chcemy, nie wiem, sobie zrobić dzięki temu programowi, jeżeli stworzymy sobie animację, że typek nasz stoi, to możemy sobie to potem zatrzymać, no i nasz typek stoi, możemy sobie potem machać jego rękoma i wszystko robić. A tak to wygląda, jeżeli tego nie zrobimy.
No. No to chyba nie wygląda najlepiej. No właśnie. Jest dobra, więc bierzemy sobie go i wystarczy się zapoznać z tymi wszystkimi animacjami i klikamy. Ja sobie piszę open door, bo dzięki temu nasza postać normalnie już stoi. No. Nasz murzyn czarny. I teraz zrobimy animację, że on niby wychodzi stąd. Więc klikamy. Więc ja sobie piszę walk moderated. A jeżeli chcecie osobny odcinek na temat tego programu, na temat wszystkich animacji, to zostawcie łapkę w górę i tak pewnie zrobię. No i dobra. Okej, no i nasz typek idzie. Dobra. No i robimy tak cały czas screeny, screenshoty. No i dobra, okej, no i go zatrzymujemy w tym miejscu. Ja sobie go zatrzymam przed kamerą. No i sobie wyłączę tę obramówkę. No i on teraz mrugnie oczami i machnie ręką. Więc robimy, że jego ręka będzie już tutaj stała w takiej pozycji. W takiej pozycji do machania. I zamkniemy jego oczy. Bierzemy ten posing twarzy. Bierzemy animację, że ma zamknięte oczy i ją załączamy tutaj. No. No i dobra, okej. Jeszcze sobie weźmiemy też, że będzie miał otwarte oczy. I wiadomo, będzie do nas machać. Dobra, no i cały czas tak. No i okej. I teraz dajemy jego rękę, że już będzie od razu skierowana na dół.
No i dobra, no i to byłoby na tyle. Chyba nasza animacja jest gotowa. Wchodzimy w folder, w tą teczkę. No i mamy zapisane rysunki. Oczywiście tak. Wiem, że otóż wam szybko jeszcze pokażę na starcik, że u mnie to wszystko wygląda tak o tutaj, że jest takie, są mianowicie te takie paski po bokach. Ponieważ po prostu u mnie, jak ja nagrywam mianowicie grę tą, to ja muszę mieć zminimalizowany ekran, bo jeżeli go teraz powiększę go, to ja będę miał cały ekran, a za to wy będziecie go mieli gdzieś tutaj, o. No nawet wam mogę pokazać, kliknę sobie pełny ekran. No i aktualnie mam taki dziwny monitor, że u mnie to tak dziwnie wychwytuje. No i patrzcie, jak to dziwnie wygląda u was. U was chyba to dziwnie wygląda. Nie wiem, czy to się naprawiło, czy nie. Ale u mnie zazwyczaj na nagraniach... Chwilka, kurde. Kurde, ścięło mnie trochę. Ale u mnie na nagraniach najczęściej jest mianowicie to, że po prostu ekran jest tutaj. O, ja mam go cały. Kurde, bo mnie ścięło. O, dobra, działa. No i widzicie, jak to dziwnie wygląda u was. Chyba u was to inaczej wygląda. Że wy macie tutaj o w lewym górnym rogu ten ekran, tak? A za to ja go mam normalnie. No, więc sobie to naprawię. Grafika. Jak sobie to muszę naprawić. Oczywiście, jeżeli będziecie robić te zdjęcia, to nie musicie mieć takiego małego ekranu jak ja teraz. Możecie mieć ten duży i cały czas będzie u was to działać. I ogólnie, jeżeli będziecie mieli duży ekran, to screeny będą normalnie się robiły. No, ale niestety, jak nagrywam, to muszę mieć taki mały. No, jeżeli będziecie mieli duży ekran cały, to mniej więcej wasze screeny będą wykonywane. Zależy chyba, jaki macie jeszcze monitor. Zależy, u mnie będą wykonywane. Mianowicie, no, tako, że po drugiej stronie będzie wszystko białe. Zaraz wam pokażę, że po drugiej stronie już jest wszystko białe. Poczekajcie chwilkę, tylko niech tu się to załączy. Tu jest wszystko białe dookoła, widzicie w tle? Wszystko jest białe dookoła. Tu wszystko jest białe, niestety, no cóż.
No i dobra, no jeżeli już mamy zapisane, no i poczekajcie, jeżeli właśnie wy będziecie mieli cały ekran, to mniej więcej tak będzie to u was, to mniej więcej tak będzie to u was wyglądać. No i dobra. Zobaczmy, jak to wyszło. No wy będziecie mieli po bokach te takie białe prostokąty niż te takie o. No i załączamy cały ekran i chowamy myszkę w lewym górnym rogu, tak żeby było to jak najmniej widać. I przewijamy scrollem. Oczywiście u was tak nie będzie to się robić te paski, jeżeli będziecie mieli cały ekran. No i dobra, no i zobaczmy, jak nasza animacja wyszła. Macha ręką i zamyka oczy. No i dobra, no jeżeli będziecie mieli cały ekran i będziecie w taki sposób robić zdjęcia, to wasza animacja będzie wyglądała mianowicie tak o. Nie wygląda to źle, wygląda to dobrze. Zależy, jak szybko oczywiście jeszcze przewijacie screeny. Jeżeli przewijacie za szybko, no to tak to no, oczywiście mianowicie wygląda. No i dobra. Więc to byłoby na tyle, że z wami cześć i pa.